Dawid, a co ty masz za malinkę na szyi? Co to jest za malinka na szyi?
Uuu, Dawid!
Od Agnieszki, od Agnieszki.
Uuu.
Agnieszki? Aha.
To wy znowu jesteście razem?
No będziemy, będziemy niedługo.
Uuu.
Kamil, poka Kamil, pokaż na kamerce, jak Agnieszka się przyssała do ciebie.
Ja. Przystała się do ciebie jak papierosa?
Pokaż z bliska, pokaż z bliska.
Tak o! Dawid wie, że Ulani ma z siostrą dziecko. Tak Marian napisał.
Wiem kurwa o tym, że masz siostrą dziecko, ty pierdolisz.
Ej Kamil, to gramy w tego C S K, bo mi się po...
No właśnie.
Chociaż.
Kamil, jakiś typ się pyta, czy ruchałbyś Ulaniego siostrę.
Ej.
Tak!
Tak?
Tak.
Kamil, a po, po, powiedz jakbyś mu, powiedz jakbyś jej zrobił.
Ale u Laniego siostra jest gruba.
Pokaż, pokaż jakby się Kamil zrobił, pokaż.
Kamil, teraz powiedz kichal szotuj to.
Kichal, szotuj to!